Ok, zaczniemy od przedstawienia nowych funkcji w wersji sześć zero zero. Porozmawiamy o archiwizacji już oczyszczonych maili. Efektywnie jest to zdolność do kwarantanny bezpiecznych maili, które przechodzą przez urządzenie. Do wersji sześć zero zero jedynie wiadomości, które zostały oznaczone jako spam lub te z zablokowanymi załącznikami oraz wirusami, były przechowywane i mogły zostać zwolnione z kwarantanny. Archiwizacja bezpiecznych maili przyjmuje tą samą metodykę. Jeżeli włączysz archiwizację bezpiecznych wiadomości, która jest wyłączona domyślnie we wszystkich politykach, możesz zobaczyć wiadomości w kwarantannie lub poprzez przeglądanie historii. Jak wcześniej wspomniałem, archiwizacja przefiltrowanych wiadomości jest kontrolowana w politykach, zarówno w politykach domen, jak również w politykach użytkowników. Tak więc to urządzenie ma już ustawione kilka testowych domen. Jak widać, większość polityk ma wyłączoną archiwizację, ale dla przykładu ta organizacja ma ją włączoną. W polityce domen jest tylko jedna opcja do wyboru: włączenie i wyłączenie. Na przykład dla test kropka com możemy włączyć archiwizację oczyszczonych wiadomości i zobaczymy, że została tutaj wymieniona jako zarchiwizowana. To, co możemy zobaczyć, gdy ta funkcja jest włączona, to, jeśli przejdziemy do strony z historią i zobaczymy wiadomości, zauważymy, że wysłałem już kilka maili przez ten system wcześniej i widzimy, że są tu zarówno dobre maile, jak i spam. Teraz wiemy, że wiadomości do example kropka org mają w ustawieniach włączoną funkcję kwarantanny bezpiecznych wiadomości, a maile do spamtitan kropka com mają ją wyłączoną. Jeśli więc przykładowo spojrzymy na tą wiadomość, przede wszystkim to jest to, co typowo miałbyś w pięć trzynaście tam, gdzie są bezpieczne wiadomości. Nie możesz ich zobaczyć. Jeśli jednak spojrzymy na pocztę, na przykład czysty mail z org, możemy zobaczyć wiadomość. Mamy też możliwość uwolnienia wiadomości oraz dodania nadawcy do białej listy, jak również usunięcia wiadomości. Usunięcie wiadomości po prostu zatrzyma jej archiwizowanie. Możemy przekazać ją do administratora kwarantanny lub oznaczyć ją jako spam. Więc na przykład spójrzmy na tę wiadomość i powiedzmy, dobrze, nie jest to dobry przykład, ponieważ tu nie ma nic ciekawego. Ale jeśli spojrzymy niżej, możemy zobaczyć tę wiadomość.
Wygląda jak spam. Więc jeśli mamy zamiar powiedzieć OK, jest fałszywie dodatnia, oznaczamy ją jako spam. Od razu zobaczymy wiadomość tutaj. Daje Ci to możliwość cofnięcia zmian, które wprowadziłeś. Od teraz ta wiadomość oraz podobne do niej powinna być wyłapane. Tak wygląda w skrócie archiwizacja czystych wiadomości. Rozwój w SpamTitan napędzany jest przez wymagania, których oczekują użytkownicy i braki w funkcjonalnościach przez nich zgłaszane. Greylisting jest funkcją, o którą klienci prosili pięć sześć lat temu. Początkowo byliśmy niechętni, aby ją dodać, ponieważ nie czuliśmy, aby była ona konieczna. Więc to, co zrobiliśmy w wersji sześć zero zero, to dodanie możliwości użycia greylisty. Jeżeli zaktualizujesz swoją wersję pięć trzynaście na sześć zero zero, będzie włączona domyślnie. Aby działała, musisz ją włączyć samodzielnie. Efektywnie greylisting to możliwość opóźnienia lub odroczenia wiadomości od nieznanych nadawców. Więc jeżeli dostaniemy wiadomość od nadawcy, którego jeszcze nie rozpoznaliśmy, po prostu odpowiemy poprzez uścisk dłoni S M T P, aby spróbował ponownie. Wszystkie obsługujące serwery pocztowe tak zrobią. Ustawią wiadomość w kolejce i po pięciu, dziesięciu lub piętnastu minutach ponowią dostarczenie maila. Więc po ponownej próbie dystrybucji przyjmiemy wiadomość. Istnieje teraz kilka nowych funkcji, które dodaliśmy do greylistingu. Mamy możliwość automatycznie dodawać adresy mailowe lub domeny do białych list. Na przykład, jeżeli zobaczymy kilka wiadomości od konkretnego nadawcy lub adresu I P, automatycznie dodamy to I P do białej listy, przez co przestaniemy ciągle dodawać ten serwer do szarej listy. Ogólnie greylisting będzie miał wpływ tylko na nową korespondencję. Zaletą greylistingu jest oczywiście to, że botnety, które mają bardzo proste serwery S M T P, mają na celu bardzo szybkie rozsyłanie spamu i nie przejmują się redystrybucją. Więc jeżeli botnet zostanie dodany do szarej listy, zazwyczaj nie będzie retransmitował wiadomości, co zaowocuje odcięciem spamu. Wadą greylistingu jest to, że o ile większość serwerów powinna wysyłać retransmisję, nie zawsze jest to reguła. Zatem możliwe jest zablokowanie serwera pocztowego, który nie jest w botnecie. Dlatego, gdy włączysz greylisting za pierwszym razem, dostarczymy Ci ogromną listę zaufanych serwerów, o których wiemy, że mogą zostać zablokowane. Oczywiście możesz dodać swoje.
Teraz może zademonstruję tę funkcję na działającym produkcie. Wróćmy znowu do zakładki Mail Relay w System Setup. Mamy tu nową zakładkę nazwaną Greylisting. Jak wspomniałem wcześniej, Greylisting jest domyślnie wyłączone. Kiedy już ją włączysz, wszystkie nowe wiadomości w systemie będą podlegać greylistom. A teraz wyjątki. Wiadomo, jeżeli masz na przykład tutaj swoją wewnętrzną sieć, to nie chcesz, aby twoja wewnętrzna sieć podlegała greylistingowi, lub może wiemy, że istnieje host, który stara się dostarczyć do nas wiadomość i nie wysyła retransmisji. Wtedy dodajmy go do białej listy. Podobnie możemy dodać wyjątki do białej listy, bazując na adresach odbiorców. Na przykład mail do C E O twojej firmy. Możesz stwierdzić, że żadna wiadomość do twojego szefa czy administratora nie będzie nigdy poddawana greylistingowi. Mamy w zasadzie tylko dwie pozostałe opcje do skonfigurowania skojarzone z greylistingiem. Może najpierw opowiem o opóźnieniu wiadomości. W zasadzie istnieją wartości opóźnienia trzysta sekund i pięć minut. Więc jeżeli chcemy, nie będziemy przyjmować retransmisji od serwera przez pięć minut, jeżeli podczas tego okresu dostanie kolejną wiadomość o odrzuceniu. Dopiero po pięciu minutach dostanie akceptację i jego wiadomość zostanie przeprocesowana. Nawet jeżeli serwer pocztowy jest zgodny, to umieści wiadomość w kolejce. Typowo takie serwery mogą trzymać wiadomości w kolejce nawet do pięciu dni. Następną funkcją, którą tu mamy, jest automatyczne dodawanie klientów do białej listy. Po prostu kiedy już dostaniemy pięć wiadomości od danego klienta lub adresu I P, automatycznie dodamy ten adres I P do białej listy. Możemy wyłączyć tę opcję w ustawieniach, zmieniając ją na zero, ale myślę, że fakt, iż automatyczne dodawanie do białej listy jest dobrą rzeczą, powinna być zawsze włączona. Tak mniej więcej wygląda greylisting w pigułce. Następną funkcją, którą omówię, są administratorzy oparci na roli, jaką pełnią. Klienci prosili o tę funkcję od jakiegoś czasu. Posiadamy trzy poziomy administratora. Kilku użytkowników w przeszłości chciało mieć możliwość delegowania części pracy do innych administratorów, ale nie chcieli dawać im wszystkich dostępnych opcji w interfejsie administratora.
Na przykład możesz stworzyć uprawnienia dla administratora pozwalające mu na zarządzanie politykami. Możesz pozwolić administratorowi tylko na przeglądanie historii i raportów lub na przykład modyfikację istniejących ustawień domen. Na poziomie domeny mieliśmy administratorów domen już przed wersją sześć zero zero. W tej wersji dodaliśmy możliwość, aby definiować własne role administratorów wraz z przywilejami dla każdej z domen. Możesz dać administratorowi pełne uprawnienia do modyfikacji polityk, modyfikacji ustawień domen, modyfikacji historii lub też możesz dodać administratora domeny, który na przykład będzie tylko miał możliwość przeglądać raporty dla danej domeny. I podobnie na poziomie użytkownika mamy tą samą administrację opartą na rolach z prawami dostępu, które możesz predefiniować dla użytkowników końcowych. Na przykład w wersji pięć trzynaście jedyne, do czego był uprawniony użytkownik, to zmiana hasła, przeglądanie lub modyfikowanie białych list i czarnych list oraz zarządzanie ustawieniami swojej kwarantanny i przeglądanie kwarantanny. Dla wersji sześć zero zero użytkownicy mogą uzyskać dodatkowe prawa do przeglądania swojej historii lub zarządzania politykami. Na przykład mogą zmienić próg spamu na taki, jaki im odpowiada. Mogą wyłączyć filtrowanie spamu, wyłączyć filtrowanie załączników, ochronę przed wirusami. Są to rzeczy, o których administrator chce, aby były zarządzane przez użytkowników, pozwalając im na samodzielne ustawianie kwarantanny, przez co sam ma mniej pracy. Teraz może przejdę przez interfejs użytkownika, pokazując zmiany w administracji opartej na rolach i pokażę Ci więcej szczegółów na temat tego, co można i czego nie można zrobić. W roli administratora użytkownicy mogą robić to, co dotychczas. Gdy zalogujesz się, jako administrator będziesz miał przydzieloną rolę administratora. Widzimy tutaj dwie inne role, które stworzyłem wcześniej. Mamy rolę Admin History, której przyjrzymy się bliżej. W zasadzie jedyną rzeczą, jaką może robić użytkownik, to przeglądanie historii.
Przejdźmy zatem do zakładki Admins. Możemy zobaczyć listę administratorów, którą utworzyłem już wcześniej. Mamy rolę administratora zdefiniowaną systemowo, której nie można modyfikować, oraz dwóch administratorów, których utworzyłem wcześniej. Jeden ma rolę Admin History, drugi rolę Reporting Manager. Więc znowu, Admin History może tylko przeglądać historię. Jeżeli podszyjemy się pod tego użytkownika, aby móc zobaczyć, co on może zrobić, zobaczymy pulpit. Poza pulpitem jedyne, co będzie mógł zrobić, to przeglądać historię w zakładce Reporting. Wszystko inne jest dla niego wyłączone. Co jest nowe w wersji sześć zero zero, to możliwość wyłączenia podszywania się zamiast konieczności wylogowywania i zalogowywania jako administrator. Możemy po prostu przestać podszywać się pod użytkownika i wrócić do strony, na której byliśmy poprzednio. Dla administratorów domen, tak jak wcześniej, możemy zdefiniować administratora domeny w zakładce Domain Policies. Na przykład dla domeny org mamy administratora domeny reportingmgr małpa example kropka org i możemy zdefiniować, jakie role administratora posiada. Domyślnie będzie to domyślna rola administratora, ale zamierzamy dać temu użytkownikowi wszystkie przywileje. Znaczy to, że od teraz na przykład może on zarządzać swoimi ustawieniami domen, którymi nie mógł zarządzać w wersji pięć trzynaście. Podszyjmy się pod tego użytkownika. Widzimy znowu praktycznie to samo, co w wersjach przed sześć zero zero, ale doszły dodatkowe rzeczy. Użytkownik może zarządzać swoimi ustawieniami przekazywania. I znowu zmieniłem serwer docelowy, praktycznie to samo, co było w ustawieniach Mail Relay w zakładce w interfejsie administratora. Następną rzeczą, którą dostanie użytkownik wraz z rolą administratora, jest przeglądanie historii, generowanie raportów dla swojej domeny, ustawianie harmonogramu raportów dla swojej domeny. Jest to dużo więcej niż mógł robić w poprzednich wersjach. Następną funkcją, którą omówimy, jest możliwość określania kilku serwerów docelowych. W poprzednich wersjach SpamTitan, kiedy sprecyzowałeś domeny, na które będą przekazywane wiadomości, mogłeś wybrać jeden serwer docelowy. Jeżeli ten serwer uległ awarii, SpamTitan po prostu kolejkował wiadomości, dopóki nie mógł ich wysłać. W wersji sześć zero zero mamy możliwość określenia wielu serwerów docelowych per domena i dostajemy kilka różnych ustawień, z których możemy skorzystać.
Na przykład, gdy twój główny serwer docelowy nie działa, możesz określić wiele zapasowych serwerów. Podobnie możemy określić wiele serwerów docelowych działających w sposób round-robin. Po trzecie, możemy określić rekordy M X, które mogą być użyte jako docelowy serwer mailowy, więc używając rekordów M X możemy mieć kilka rekordów, które użyjemy według zależności od priorytetu. Wracając do interfejsu użytkownika. Jeżeli wrócimy tutaj, chcemy wejść w zakładki System Setup i Mail Relay. Pokażę teraz funkcje dostępne dla kilku serwerów docelowych per domena. Więc znowu mamy tu pięć ustawień domen. Pierwsza domena, domain kropka net, ma serwer docelowy domain kropka net. Wygląda to trochę dziwnie. Gdy spojrzymy ponownie, zobaczymy, że włączona jest opcja M X Lookup. Znaczy to, że urządzenie wykona M X Lookup domeny domain kropka net, sprawdzi, czy posiada wpisy M X, może pięć wpisów M X i spróbuje dostarczyć wiadomość do nich w zależności od priorytetu. Nie mamy tutaj sprecyzowanej domeny domain kropka net. Możemy na przykład sprecyzować domenę spamtitan kropka com lub inną. Nie musi być to domena, na którą przekazujemy wiadomości. Następna jest spamtitan kropka com, gdzie mamy dwa serwery docelowe sprecyzowane z separatorem między nimi. Jeśli użyjemy przycisku spacji jako separatora, pokażemy, aby pierwszy serwer na liście miał pierwszeństwo. Jeżeli zawiedzie, przekaż zadanie do drugiego serwera. Ostatecznie dla domeny webtitan kropka com możecie zobaczyć, że separatorem jest przecinek. W tej sytuacji używamy algorytmu round-robin pomiędzy tymi dwoma serwerami. Jedna z wiadomości pójdzie do pierwszego serwera, następna do drugiego. Gdy mówię round-robin, mam na myśli pseudo-round-robin, ponieważ serwer będzie wybierany losowo. Zarządzanie aliasami zostało rozszerzone w wersji sześć zero zero, umożliwiając nie tylko użycie aliasów dla użytkowników w Active Directory. Przed wersją sześć zero zero była możliwość importu aliasów z Active Directory lub serwera Exchange. W tej wersji jest możliwość importu własnych aliasów z pliku tekstowego. Więc jeżeli twój końcowy serwer pocztowy to na przykład Postfix, SendMail lub Zimbra, możesz zdefiniować własne aliasy, zaimportować lub zdefiniować je ręcznie.
Wracając do interfejsu użytkownika, pod zakładką Quarantine Aliases możemy zobaczyć, gdzie możemy zarządzać swoimi aliasami. Wciąż możemy zaimportować je z Microsoft Exchange, jeżeli Exchange jest naszym serwerem końcowym, lub możemy zaimportować z pliku tekstowego, a nawet dodać je ręcznie. Dodajmy więc kilka ręcznie. Mamy więc tom małpa spamtitan kropka com. Powiedzmy, że posiada on dwa aliasy. Ma swój główny adres mailowy i na przykład tom kropka surname małpa spamtitan kropka com. Po prostu je zapisz i pojawią się na liście. Znaczy to tyle, że każda wiadomość, gdy Tom zaloguje się na interfejs użytkownika, będzie wyświetlana w jego kwarantannie, nieważne czy z tom małpa spamtitan kropka com czy tom kropka surname małpa spamtitan kropka com. Podobnie, gdy dostanie raport o kwarantannie, zamiast dostawać dwa raporty, dostanie jeden skonsolidowany raport zawierający informacje z obu adresów mailowych. W gruncie rzeczy jest to funkcja aliasów w pigułce. Znaczy to przede wszystkim, że użytkownicy mogą zarządzać wszystkim używając jednego konta, zamiast logować się z kilku kont. Znaczy to też, że otrzymasz jeden raport końcowy zamiast kilku.